Witajcie w nowej grze pod nazwą Twoja Podróż, taka, taka Team Work obby wraz z Natalką. Nati, cześć!
Cześć, obby.
Dobra, chodź Nati, odpalaj.
Dobra, czekaj, czekaj.
Jakby nie włączaj tego osiem. Nie, nie korzystamy z żadnych rzeczy, bo to jest jakieś zbyt O P. Dobra, chodź Nati.
A, ej, nie mogę się ruszyć. O.
Dobra, ty mi stój i ja prze...
Ej, utknęłam i spadłam.
Ty mi stój i ja przechodzę.
No.
Te bejkony głupie. Szybko, Nati. Niech to bacon przeskoczył.
Ej, zacięło mi się, o już mam. I puść, puść!
Nie no, przeszły. Nati, włącz mi zielony, bo baconom nie ufam.
Kurczę, spadłam! Ej, patrz, jestem tu na dole. O, już nie. Musisz mi pomóc.
Juhu! Przyleciałem do ciebie.
Co?
Czekaj. No przyleciałem do ciebie. Chodźcie, idziemy.
Dobra, idę.
I przytrzymaj mi.
Dobra, idź.
Teraz e, odpal mi zielone. Ja ci ludzie co spadają ciągle.
No i stoję na tym.
Okej, no to dobra, wszyscy lecą w ogóle. Okej, wyłączaj. Dobra, teraz ja ci włączam. Ej, bo ten ludzie mnie wypychają. Nati, szybko biegnij. Jeden bacon został sam. Tamten bacon już nie przejdzie. Dobra.
Chodź. Trzeba tu. No leć.
Włączam wam żółte. Nati, leć na żółte.
No idź na czerwone.
I wa- odpalam wam zielone. I wszyscy wychodzimy. Dobra, Nati, ja wskoczę na twoją głowę i włączam wam drabinkę. Nati, włącz... I ty nam włącz drabinę. Okej, wyłącz. Przechodźcie. Przechodźcie przez żółte.
No i ta laska mnie zepchnęła, no! Taka kupa.
Nati, no wchodź! Nati, no wchodź!
Dawaj, dawaj.
Bez tego beacona.
Jest.
<laughs> Beaconik został? Co? Nat- Okej, Nati, przytrzymaj mi to.
Trzymam.
Teraz ja ci lecę. Teraz ja ci lecę na... Ym, zielony. Dobra. Nati, szybko przychodź, bo tu jakiś typ nas chce zabić. Szybko, ucieczka. Włączaj czerwony, niebieski, zielony i żółty. Dobra, włączam wam czerwony. Przechodźcie.
Niebieski. Żół- zielony. Żółty szybko! Sigma.
Czekajcie, bo trzeba jeszcze tamtej dziewczynie.
Nie, dawaj, lecimy tu. Dobra, ja skaczę. Ups. G jeden.
No Nati, chodź. Czekaj. Chodź, my już biegniemy.
Trzymaj mi czerwone.
Nie, ty mi trzymaj.
No aha. No. Już jesteś?
No niebieski. A nie, nie musisz. Żółty i zielony. Teraz ja wam trzymam czerwony.
Tak, czekaj.
Wskakuwa.
Trzymaj, puść, puść. Puść czerwony, no.
Nie!
Niebieski.
No już typek ci trzyma.
No ale ta typiara nie umie, no. Ży- żółty. G jeden.
No leć!
Zielony. Idziemy, chodź.
Dobra, lecimy wszyscy w czwórkę. W ogóle trzeba jakoś... Dawaj mi niebieski.
Trzymaj niebieski.
Ty mi trzymaj.
Nie, ja chcę iść pierwsza.
No Nati, ty mi trzymaj, bo się skończy na tym beaconie.
Czerwony.
No szybko lećcie.
Żółty.
Zielony.
Ta z tymi przytrzymaj niebieski. Czerwony. Żółty. I zielony. Ta typula to chyba się jej zawcięło coś. Niebieski. Czerwony. Pomara- żółty. I zielony. Teraz ja lecę z niebieskim. Teraz ja lecę z czerwonym.
Żółty.
Żółty.
I zielony.
No już masz.
Sigma.
Czekaj, ja zabijam tego typa. A masz.
A co tu się robi?
Pistolet.
A, to ja idę na niebieski, a ty na czerwony.
Okej. Nati, szybko wskakuj na moją głowę, nie na tego typa.
Dobra, czekajcie.
Okej, teraz. Nie dawaj temu typowi, szybko!
A!
Tak! Nie żyje!
Dobra, dawaj czerwony.
Nie żyje mordeczka.
To teraz nie możemy spaść. Dobra, i dawaj.
No i mamy to.
Co tu się robi? A, to ja skaczę na tobie. No, możesz!
No! Wskakuj, wskakuj, no! Szybko schodź!
Co jest?
No sch-
A teraz?
O, wchodź. W którą stronę?
Co tu? Którą no?
No nie wiem, no. Dobra, nie w tą, w drugą. Lecimy. Hello? Kluczyk. Będzie gonitwa.
A ja już nie mogę go wziąć.
Bo ty musisz biec za mną. Bo ja mam kluczyk.
Okej, co tu jest?
Ja. Musisz zejść. Czekaj.
Strzałka!
Ja schodzę. Ty tu zostań i ty musisz wykonywać to, co ja. Czerwony. Czekaj. Czerwony. Żółty. Zielony. Żółty. Żółty mordeczko.
Musisz włączyć.
Niebieski. I teraz ja ci włączę fioletowy.
Dobra, włącz mi czerwony. Niebieski. Mam wrażenie, jakbym już grałem w tą grę. Czerwony. Niebieski. Em, czerwony. Czerwony!
No już.
Niebieski. I czerwony. Okej, to ja ci teraz też...
Czerwony. Nie, nie! Spadłam. Czerwony.
No masz.
Niebieski. Czerwony. Niebieski. Czerwony. I Sigma.
Chyba... Jezus Maria, ile tego tu jest? Skakuj mi na łeb. Włącz mi czerwony, proszę. Teraz ja ci włączam zielony.
No, G jeden!
Ło! No niechcący coś kliknąłem i mnie uniosło!
Ja już kończę grę!
Nie, Nati, no!
No ale... O, zobacz, włączyliśmy całą grę!
Nie! Pff, tu jest to nasze!
Aha.
Wskakuj mi na łeb.
Ale to już jest ostatnie pięć minut. Już mnie głowa boli od tego komputera głupiego.
Zie- no zielony jest!
Już skaczę przecież.
Mam nadzieję, że będzie to starcie z bossem. Eee. Halo, Nati. Idziesz na to zielone?
Co?
No jesteś na tym zielonym, czy nie?
No stoję przecież!
Nie, u mnie lewitujesz w powietrzu. O, już jesteś.
Co?
No u mnie lewitowałeś przez minutę w powietrzu. Dobra, masz. Nati! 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 Budzi! Jesteś free? A.
No ty...
Aha, co to ma być za jakiś jetpack?
<laughs>
Wiesz co?
Otwieramy. Trzeba bić się z bossem!
Ale co?
Bijemy się z bossem!
A ty masz jakiegoś jetpacka? Jak się w niego strzela?
Pistoletem!
Ale ja nie mam pistoletu.
Masz na jeden, musisz, musisz w jeden kliknąć i będziesz miała. Ui. Wow.
Ej, ale to jest jakaś kupa, to w ogóle nie strzela.
Ej, Norel!
Ej, to w ogóle nie strzela.
Co tu się dzieje? Musimy do niego strzelać wykluwaczem jaj!
Ej, mi się coś zepsuło. Zobacz.
Co?
Chodź tu.
Gdzie ty?
No chodź tu.
Gdzie? Gdzie ty?
No przyjdź do mnie.
A ja cię nie widzę!
Pokoju. Zobacz. O!
Jezus Maria, Natalki nie ma! Zresetuj postać!
Jak to się robi?
Wejdź! Wejdź w ten! Kliknij E S C P i kliknij zresetuj postać!
Jak? E S?
S C i kliknij resetuj postać!
Ale u mnie nic się nie wyświetla. O.
<laughs> Nie mogę z tobą! Jezus Maria!
Ej, bo ja lewituję w powietrzu.
Czekajcie, widzowie.
Jezus Maria, ja z tobą. No zobacz. O, jestem.
Jesteś. Natalka już się odnowiła. Nati, trzeba do niego strzelać z wykluwacza jaj.
Który to jest?
To, co jest na zero. Nie wiem jak lasery mu nie zadają, a jajka mu zadają pięćdziesiąt H P.
Ale ja nie mogę trafić w niego. Jak którym się strzela, no?
No! Prawym przyciskiem myszki.
Bo u mnie nic nie strzela do kupy.
Zobacz, no nie mogę strzelić.
No bo ty musisz zero! No ty masz złe!
O, wygrali.
Ty miałaś złe! Ty miałaś sprężynkę!
No powiedziałeś zero.
No a to było dziewięć.
A. O, to jest chłopiec. Uuu.
Co się tu dzieje? Jej, wygraliśmy! Woo! <laughs> Zasubskrybujcie mój kanał.
I zasubskrybujcie. G G G jeden.